Jest to akt autorstwa Jerzego Skarżyńskiego z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, kwota sześć tysięcy złotych. Widziałem, dziękuję, sześć tysięcy po mojej prawej. sześć tysięcy na sali po mojej prawej po raz pierwszy, czekamy na sześć i pół tysiąca. sześć tysięcy sala w tej chwili po raz pierwszy.
Sześć i pół.
sześć i pół internet. sześć i pół internet, siedem, e, za późno, już siedem tysięcy na sali, może być siedem i pół. siedem tysięcy jest ciągle dla pana w tej chwili. siedem tysięcy.
Siedem i pół.
siedem i pół internet, za późno, siedem i pół internet, szybciej. osiem tysięcy, osiem tysięcy sala, osiem tysięcy, już osiem i pół poproszę. osiem tysięcy w tej chwili. I osiem i pół internet już musi być dziewięć.
Osiem i pół.
osiem i pół i dziewięć, dziewięć sala, dziewięć i pół poproszę. dziewięć i pół w tej chwili bardzo proszę. dziewięć, dziewięć i pół internet, zatem dziesięć czy nie?
Dziewięć i pół.
dziesięć, dziesięć na sali, dziesięć tysięcy na sali.
Jedenaście.
jedenaście internet, już dwanaście musi pani powiedzieć, jedenaście internet, dwanaście internet, dwanaście internet, czy powiemy trzynaście?
Dwanaście.
Nie, dwanaście internet, dwanaście internet, może być trzynaście dla pani. dwanaście tysięcy internet w tej chwili po raz pierwszy. dwanaście tysięcy internet po raz pierwszy, dwanaście tysięcy internet po raz drugi, trzynaście dla pani, tak? Tak, trzynaście sala. trzynaście sala przeciwko internetowi. trzynaście tysięcy sala przeciwko internetowi w tej chwili, czternaście internet, czternaście tysięcy internet w tej chwili.
Czternaście.
czternaście tysięcy, czy zatem mówimy piętnaście? czternaście internet po raz pierwszy, czternaście internet, piętnaście dla pani, piętnaście sala. piętnaście sala przeciwko internetowi, co na to internet? piętnaście po raz pierwszy.
Szesnaście.
szesnaście internet, szesnaście tysięcy internet. szesnaście tysięcy internet po raz pierwszy, czekam na reakcję pani, siedemnaście tysięcy. szesnaście tysięcy internet przeciwko pani po raz pierwszy, szesnaście tysięcy internet przeciwko pani po raz drugi i szesnaście tysięcy internet za chwilę będzie naprawdę za późno. szesnaście tysięcy internet będziemy zamykać. Uwaga, po raz trzeci. szesnaście tysięcy w internecie. Dziękuję bardzo.